Cześć, cześć, dzień dobry, z tej strony Beata, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek serii Styl będzie poświęcony stylizacjom na specjalne okazje. To jest odcinek, o który ostatnio prosiłyście mnie najczęściej. Często dostaję pytania: Beata, co takiego założyć na komunię? Wysyłacie mi również swoje stylizacje, pytacie się, czy coś do siebie pasuje, więc mam nadzieję, że ten odcinek troszeczkę Wam wyjaśni i pokaże, dlaczego stylizacje, które są proste, które są klasyczne, wcale nie muszą oznaczać tego, że są po prostu nudne. Wystarczy je w odpowiedni sposób wystylizować, dobrać odpowiednie dodatki, no i przede wszystkim skupię się na tym, co takiego wybierać, żeby dana rzecz, którą kupicie, mogła wisieć w Waszej szafie przez długi, długi czas i żeby nie było po niej widać właśnie tego upływającego czasu, w jaki sposób dobierać tkaniny, kolory, materiały i fason. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam dzisiaj wiele wyjaśni. Dla tych osób, które są po raz pierwszy tutaj, witajcie serdecznie, jest mi niezmiernie miło, że trafiliście w gąszczu tych wszystkich filmów obecnie na YouTubie na mój odcinek. Chciałam Was tylko poinformować na wstępie, że na moim kanale znajdziecie treści nie tylko związane z modą, ale również vlogi z dnia codziennego, w których dzielę się z Wami moimi polecajkami, to co takiego używam, co stosuję, co mi się sprawdza. Pasjonuję się ogrodnictwem, więc ostatnio znajdziecie tutaj również dużo ogrodu, jak i urządzania i stylizowania i dekorowania wnętrz. To tak tylko tytułem wstępu, ale nie przedłużam już, przejdźmy sobie do właściwego tematu filmu, w którym wybierzemy sobie te najpiękniejsze stylizacje. I jeszcze oczywiście chciałam dodać, że jest to jak najbardziej subiektywna opinia, to są moje wybory, możecie się z tym zgadzać, nie musicie, być może wyciągniecie parę wskazówek, które Wam się przydadzą, być może z którymi się nie zgodzicie. Myślę, że tutaj każdy ma prawo wyboru, ja tylko staram się pokazać to, co w moim odczuciu, co w moim mniemaniu po prostu się powinno sprawdzić. I jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju okoliczności, od długiego czasu, bo kiedyś tak nie było. Kiedyś faktycznie wręcz bym powiedziała, że stawiam na czerni. Tutaj chciałabym zacząć od kolorów, że jeśli chodzi o takie uroczystości jak chrzciny, jak wesela, jak komunię, to staram się wybierać jasne kolory. Być może jest to spowodowane tym, że te uroczystości przeważnie odbywają się wiosną i latem, no i wówczas wybieram pojasne kolory. Całkiem możliwe, że jeżeli chodzi o wesela albo inne uroczystości, które będą miały miejsce jesienią, późną jesienią albo zimą, to być może pokazałabym Wam troszeczkę inną paletę kolorystyczną, aczkolwiek skupiamy się teraz na tym okresie, co jest, a te ogólne zasady pozostają niezmienne. Jeśli chodzi o kolory, to faktycznie skupiłam się tutaj na jasnych odcieniach, natomiast nie zobaczycie tutaj bieli. Myślę, że biel wbrew pozorom jest takim dość trudnym kolorem. Ja przede wszystkim skupiam się na takim ciepłym odcieniu bieli, takim troszeczkę wpadającym we krwi, w taką kość słoniową, bo Jednak nie sięgałabym po biel, jeżeli chodzi o śluby, wesela. Wiem, że to jest stary przesąd, stary zabobon i niektórzy uważają, że nie trzeba wcale się tym przejmować, że przecież stylizacja jest i tak całkiem inna od panny młodej. To ja uważam, że jednak tą biel bym zostawiła i starała się unikać białych, a zwłaszcza długich sukienek, jeżeli idziecie do kogoś na ślub czy też wesele. Także w mojej szafie na te okoliczności głównie królują kolory w odcieniach kości słoniowej. I teraz możemy sobie przejść do tkanin. Piękną, jakże elegancką i gustowną i zawsze trafioną tkaniną będzie jedwab. Ja tutaj dla przykładu wyjęłam swoją najnowszą jedwabną koszulę od Lily Silk. To jest taki piękny kolor kości słoniowej, bo to nie jest tak, że zawsze musimy sięgać po sukienki. Czasami są osoby, które nie do końca czują się komfortowo w sukienkach, które wolałyby założyć spodnie albo czują się lepiej na przykład w koszuli. Myślę, że założenie jedwabnej koszuli oraz prostych albo na przykład rozszerzanych spodni stworzy naprawdę piękną stylizację. I te wszystkie stylizacje można w rewelacyjny sposób podkręcić przy użyciu biżuterii. Ja tutaj dzisiaj przygotowałam naprawdę spory wybór biżuterii, którą będziemy sobie dobierać do tych poszczególnych stylizacji i pokażę Wam, jak odpowiednio dobrane kolczyki, naszyjnik, czy też pierścionki albo bransoletki potrafią sprawić, że ta cała stylizacja jest po prostu dopracowana. Biżuterię mam od marki SADVA, z którą współpracuję od wielu lat. Na prośbę zgodzili się przysłać mi parę egzemplarzy, no parę, nawet bym powiedziała więcej, dla przykładu, żeby móc te stylizacje dzisiaj Wam uzupełnić o tą biżuterię i pokazać Wam, co takiego obecnie jest modne, bo wcale to nie znaczy, że nie musimy być modne idąc w klasykę, możemy właśnie poszaleć z biżuterią i przy okazji pokazać, co w tym sezonie się nosi. Jak w każdym filmie, gdzie pojawia się marka SADVA, tak i tutaj również otrzymałam dla Was kod rabatowy, który ważny jest tylko naprawdę przez krótki moment czasu, przez tydzień czasu, więc jeżeli coś Wam wpadnie w oko, coś Wam się spodobało, albo być może szukacie czegoś na prezent, no bo teraz mamy tę komunię, wesela, śluby i tak dalej, biżuteria będzie zawsze cudownym, pięknym prezentem, a na stronie Sadvy naprawdę wybór jest ogromny i każdy znajdzie coś dla siebie, zdecydowanie. Także zaraz sobie przejdziemy do tej biżuterii, do stylizacji, będę Wam omawiała, pokazywała co, dlaczego i jak. Ale dobrze, mamy już kolory, mamy tkaniny, między innymi jedwab, ale również starałabym się sięgać po te tkaniny, które w swoim składzie może nie tyle w 100% mają naturalne składy, bo wiem, że teraz jest to bardzo ciężko uzyskać. Natomiast zwracajcie uwagę jednak na te składy, żeby Ten materiał nie był w 100% z poliestru, bo w takim materiale nie dość, że się zapocicie, będziecie wyglądać po prostu bardzo sztucznie i plastikowo. I o dziwo muszę Wam powiedzieć, że obecnie szukaliśmy garnituru dla mojego syna właśnie na komunię i jakie moje zaskoczenie, kiedy po tylu latach mój mąż w końcu się nauczył, kiedy zobaczył garnitur i mówi: ojejku, Beata, zobacz, to jest sam poliester, faktycznie wygląda, jakby był plastikowy. Byłam z niego bardzo dumna, bo tak naprawdę te wszystkie garnitury teoretycznie wydawałoby się, że te wszystkie rzeczy wykonane z poliestru wydawałoby się, że powinny kosztować grosze, to jednak one mają naprawdę wysokie ceny i czasami ktoś może nie zwrócić uwagi, myśli sobie, że skoro dałem takie duże pieniądze, to to na pewno będzie dobry skład, a okazuje się w domu, że wcale tak nie jest, że się pocimy, że wygląda to źle, także myślę, że zwracanie uwagi na skład jest bardzo, bardzo ważne. Więc jeśli gdzieś tam pojawia się poliester, tak do 30% myślę, że jest jeszcze ok. Natomiast jeśli jest odwrotna proporcja, jeśli jest 70% poliestru i 30% bawełny, to już z takich rzeczy bym zrezygnowała. To są takie najważniejsze informacje, które chciałam Wam na początku przekazać. Myślę, że w trakcie, jak już będziemy sobie mierzyć stylizację, dobierać dodatki, to być może coś wyjdzie w praniu, ale teraz już przejdźmy do tej przyjemniejszej części, czyli mierzenia, omawiania i dobierania dodatków. Jeśli jeszcze nie macie w swojej szafie klasycznego żakietu krótkiego o kroju pudełkowym, który w tym sezonie okazał się niesamowicie modny, to myślę, że to jest ten czas, w którym warto sobie coś takiego kupić, ponieważ po pierwsze stał się teraz bardzo modny, więc możecie dostać wiele różnych propozycji. Po drugie, taki żakiet nie wychodzi z mody. W pięknym, jasnym kolorze, będzie świetnym uzupełnieniem każdej stylizacji. Jeżeli idziemy do kościoła, chcemy przykryć ramiona albo po prostu czujemy się bardziej komfortowo, to taka marynarka poratuje nas naprawdę w każdej sytuacji. I o ile na te wszystkie stylizacje okolicznościowe będzie on po prostu sprawdzał się idealnie, to później po prostu możecie go przez cały rok nosić z jeansami, do wszystkiego. Naprawdę jest to super sprawa. Ja swój mam z Reserved, nic takiego super drogiego. I zobaczcie, jeżeli macie sukienkę na ramionach, jest gorąco, chcecie iść do kościoła, chociaż nie, w kościele się robi chłodniej, to wtedy sobie zarzucamy taką marynarkę, później idziemy na przyjęcie, które się odbywa gdzieś w ogrodzie, jest gorąco, to możemy sobie albo ją zdjąć, albo właśnie w taki sposób narzucić. Jeżeli boimy się, że będzie spadała, możemy sobie ten pierwszy guziczek zapiąć i w takiej marynarce będziemy wyglądały zawsze świetnie. I dzięki temu, że to jest taki bardzo neutralny, klasyczny kolor, to możecie ją dobrać do naprawdę wszystkiego. Czy jeżeli lubicie kolory, nie lubicie takich stonowanych barw, takie jak ja na przykład dzisiaj proponuję, to śmiało taki żakiet jasny bardzo też rozjaśni tą okolicę twarzy. No i myślę, że do tych specjalnych okazji będzie po prostu pasował świetnie. A później To nie jest tak, że zakładacie go tylko na specjalne okazje, bo później, tak jak powiedziałam, do jeansów dodajecie apaszkę, czy na golf. No naprawdę jest wiele, wiele możliwości, także taki żakiet pudełkowy myślę, że powinniście się teraz zaopatrzyć, bo no ja z niego naprawdę bardzo często korzystam. Natomiast oprócz tego żakietu to chciałam Wam pokazać taką ni to marynarkę, ni to płaszczyk, który kupiłam z 7, może 8 lat temu. I zobaczcie, okej, no tutaj może faktycznie są te rękawy takie z falbaną, ale powiem Wam szczerze, że chyba gdybym Wam nie powiedziała, to może byście nie wiedziały, że on ma aż tyle lat. I pewnie gdyby był w sklepie wówczas dostępny bez tej falbanki, to pewnie bym wzięła bez falbanki, ale chciałam Wam pokazać właśnie przykład takiej marynarki, takiej narzutki, gdyż ona mnie uratowała w wielu sytuacjach. Wybierałam się na imprezę, miałam dobraną stylizację, później się okazywało, że jest dość chłodno, że padał nawet deszcz, słuchajcie, no i nie chciałam zakładać zwykłej kurtki, jakiegoś płaszczyka, to mi się sprawdzało rewelacyjnie. I to jest faktycznie taka rzecz, która po prostu jest w mojej szafie i którą noszę tylko i wyłącznie na specjalne okazje, więc warto coś takiego jednego mieć w szafie awaryjnie. I oto jest moja pierwsza propozycja i to jest właśnie sukienka, którą kupowałam na chrzest moich bliźniaków. Zobaczcie, ja tutaj zdejmę już te dodatki, biżuterię. No i zdejmę również te piękne, duże, złote kolczyki z najnowszej kolekcji marki SADVA. Ja się po prostu w nich zakochałam. Natomiast myślę, że do tej stylizacji dobierzemy sobie coś takiego bardziej eleganckiego. Także te kolczyki na razie zdejmę i będziemy dobierać coś właśnie pod tą stylizację. I dla tych osób, które nie wiedzą, moje bliźniaki mają 10 lat, więc sukienkę kupowałam 9 lat temu. To jest włoska marka. Dobra jakościowo sukienka, ona ma taki pudrowo-różowy kolor. Zobaczcie, w jaki sposób są plecy wycięte. Zastanawiam się tylko, czy biustonosza nie widzieliście, bo go nie przemieniłam. Ale tutaj nie będziemy w tej sekundzie zwracać na to uwagę, bo wiadomo, że jeżeli bym wychodziła gdzieś na imprezę, to bym przyjrzała się dokładnie, jaką bieliznę dobrać. A tutaj chciałabym Wam dla przykładu pokazać, że jeżeli zainwestujemy w klasyki, w dobre kolory, w dobre materiały, no to po prostu takie rzeczy po prostu się nie starzeją. Więc cieszę się bardzo, że gust mi się mocno nie zmienia, że ja od zawsze stawiałam na takie klasyczne formy, więc mogę po prostu korzystać z tej sukienki i zawsze mam awaryjnie, bo no nie tylko na chrzest, nie tylko na ślub, komunię czy wesele, można ją założyć nawet na kolację. No i nie widać po niej upływającego czasu. Natomiast chyba tutaj zrobię zbliżenie i pokażę Wam biżuterię, będziemy sobie wspólnie dobierać.
Także żeby nie było, tu jest kilka propozycji, które ja wybrałam. One są pożyczone. To nie jest moja kolekcja biżuterii, natomiast są to również nowości. I jeśli chodzi o biżuterię, o kolczyki, to tak jak powiedziałam, teraz są bardzo modne duże złote kolczyki i ja nie uważam, że to jest coś złego, jeżeli w tym wypadku będziemy podążać za modą, bo uważam, że jest to fajne podkreślenie każdej takiej klasycznej stylizacji, taki dobierać dodatek, który jest w tym momencie na czasie. Uważam, że jest to świetne rozwiązanie. Bardzo i to bardzo podobają mi się te kolczyki z tej kolekcji. Mam jeszcze takie duże serca, ale myślę, że to nie na dzisiaj. Tutaj takie wiszące, to są te, które miałam przed chwilą na sobie. No i bardzo modny obecnie fason, wzór, czyli takie łezki. Łezki, a tutaj mam krzyżyk złoty i tak sobie pomyślałam, że wezmę go Wam pokazać, gdyż często nie wiemy, co takiego kupić dla chrześniaka, czy właśnie na chrzest, czy na komunię, czy nawet same chcemy po prostu podkreślić swoją religijność i zakładając taki medalik, no jest po prostu przepiękny. Tutaj mamy złoto, diamenty, no jak dla mnie piękny. Więc możemy założyć złoty łańcuszek, myślę, że nawet do tej stylizacji i ten krzyżyk założyć. Natomiast również chciałam Wam pokazać przecudne komplety z kamieniami w wersji kolorystycznej granatowej. Ja dokładnie nie pamiętam, jakie to są kamienie, postaram się Wam napisać na ekranie, jak i również tutaj w zielonym kolorze. No coś przepięknego i możemy oczywiście założyć cały komplet, ale nie musimy. Możemy dobrać na przykład tylko pierścionek, możemy tylko naszyjnik. Natomiast jeżeli lubimy taką klasykę, elegancję, to cały zestaw będzie po prostu wyglądał przepięknie. No cudo, cudo. W tym wypadku jednak nie szłabym ku zieleni. Myślę, że do tej sukienki nie, zostawimy to na później. Ja bym założyła ten medalik, natomiast kolczyki spróbujemy coś ze złotem. I jednak zdecydowałam się na te łezki i nie mogłam im się oprzeć. Najmodniejszy fason w tym sezonie. Myślę, że pasują idealnie do tej stylizacji. No i tutaj, zobaczcie, ta sukienka jest dość taka, zakrywa dość mocno tutaj dekolt, więc pomyślałam sobie, że ten piękny medalik w kształcie krzyżyka będzie po prostu takim cudownym uzupełnieniem i bardzo mi się to podoba. Także to jest moja pierwsza propozycja. Mogłabym tutaj dodać bransoletki, bardzo dyskretne, bo ja nie lubię jakby przesadzać, ale myślę, że klasyczny złoty zegarek albo jakaś bransoletka będzie pięknym uzupełnieniem. Jeśli chodzi o pierścionki, to wiecie co, ja tą zielonemu się nie mogę oprzeć. Wspaniale wygląda. Nawet ta zieleń, słuchajcie, bym tutaj ją dała. Albo tak, możemy tutaj do tej stylizacji również dobrać piękny pierścionek. Zobaczcie tylko, jak to wygląda.
Zobaczcie tylko, jak to wygląda. No przecudownie. Także to jest moja pierwsza propozycja. Sama w to nie mogę uwierzyć, że <laughs> 9 lat temu niosłam do chrztu moje dzieciaki właśnie w tej kreacji. Powiem szczerze, że nawet ostatnio trochę o niej zapomniałam i cieszę się bardzo, że teraz wyjęłam ją z szafy, bo myślę, że przede mną dość bogaty sezon imprezowy w tym roku. Szykuje się wesele, szykują się imprezy, więc jak najbardziej z tej propozycji mogę skorzystać. No i mam nadzieję, że Wy również coś Wam podpowiedziałam. Moja kolejna propozycja i żeby nie było tak nudno, że pokazuję ciągle tylko rzeczy bez wzorów, to chciałam Wam dla przykładu pokazać kwiatów, które są właśnie takie ponadczasowe. Ja tutaj mam sukienkę, którą kupiłam parę lat temu. Sukienka wykonana z takiej grubszej tkaniny, trochę jeansowej, która ma nadrukowane kwiaty w kolorze takim fioletowo-bordowym, bakłażanowym wręcz bym powiedziała. I to jest sukienka, którą ja założyłam na chrzciny i to jest sukienka, którą ja ubrałam na komunię swojej chrześnicy. Do tego dobrałam również biżuterię w innym niż zazwyczaj kolorze, a mianowicie w kolorze srebrnym. Tutaj pomyślałam sobie, że pięknie będą wyglądały takie kolczyki na sztyft i bardzo podobną wersję ja mam z diamentami. To są kolczyki, które mam od wielu, wielu lat i są bardzo takie ponadczasowe. I tutaj właśnie w najnowszej kolekcji marki SADVA znalazły się kolczyki o bardzo podobnym fasonie, okrągłe. One w środku tutaj mają cyrkonię, do tego dobrałam pasujący naszyjnik i myślę, że tutaj ten komplet w postaci naszyjnika i kolczyków pięknie współgra. Tutaj się po prostu dużo dzieje, są te kwiaty i nie chciałam przesadzić już z biżuterią, dlatego sięgnęłam po coś takiego delikatnego, które tylko w sposób taki dyskretny podkreśli tylko naszą urodę. Jak tylko zaświeci słońce, to tutaj będą się promienie słoneczne odbijały, ale nawet i bez tego zobaczcie, jak one wspaniale wyglądają. Także to jest moja druga propozycja. Jeśli chodzi o dodatki, to dobrałam beżowe buty oraz beżową torebkę. I kolejna stylówka to jest właśnie dla tych osób, które nie do końca czują się dobrze w sukience, chciałyby się czuć komfortowo, wygodnie i nie lubią po prostu sukienek, więc wybrałam lniane, szerokie spodnie oraz jedwabną koszulę. I dla tych osób, które przejmują się, ojej, kulen, Beata, co ty wybrałaś? Przecież on będzie się gniótł. Tak, i to jest charakterystyczna cecha lnu. Nie bójcie się tego, to jest normalne. I wydaje mi się, że te osoby, które po prostu potrafią to docenić, to one absolutnie na to nie będą zwracały uwagi i nie będą uważały, że to jest coś złego. To jest po prostu naturalna cecha tkaniny, więc ja się tego nie boję i myślę, że Ta stylizacja jak najbardziej nadaje się na wszelkiego rodzaju okoliczności. Dobrałam tutaj do tego piękne kolczyki w kształcie takiego obwarzanka. Taką plecionkę. No i tutaj dyskretny łańcuszek z motylkiem od marki SADVA, takim charakterystycznym symbolem marki, który oznacza kobietę piękną, silną, niezależną, ale zarazem delikatną i subtelną. Także no jak dla mnie ekstra. I słuchajcie, i tak, jeśli chodzi o obuwie, no przecież na tych wszystkich weselach, na tych wszystkich imprezach bolą nas nogi od obcasów. No i w tym wypadku ja myślę, że jak najbardziej możemy sobie pozwolić na takie cichobiegi. Moje są w pasującym wyjątkowo kolorze <laughs> takiego ecru, cichobiegi. I tak na dobrą sprawę spodnie przykrywają nam cały but i widzimy tylko czubki. Do tego pasująca mała, jasna torebeczka, monochromatyczny look. Zastanawiałam się nad tym, czy dodać tutaj pasek, ale w ostateczności stwierdziłam, że nie. Podoba mi się to, że to wszystko do siebie tak pasuje i się zlewa, ale przy tym po prostu bardzo wydłuża nam naszą sylwetkę, nawet jeśli mamy buty na płaskiej podeszwie. No a ta złota biżuteria myślę, że jest pięknym uzupełnieniem, taką wisienką na torcie. Ta stylizacja myślę, że powinna się spodobać osobom, które kochają klasykę tak jak ja. I dobrałam, myślę, że najpiękniejszy zestaw, jaki kiedykolwiek chyba widziałam. Zestaw z zielonym kamieniem i powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się tego po sobie, że jak tutaj dobierałam tą biżuterię do sukienki, to tak sobie pomyślałam, albo kolczyki, albo pierścionek, ale przymierzę wszystko naraz i jestem zachwycona. Myślę, że biżuteria jest pięknym uzupełnieniem tej stylizacji. A tą stylizację możecie kojarzyć z moich vlogów. Miałam ją na sobie na wernisażu artysty Lukasa Luca Prio, gdzie musieliśmy nosić kapelusze. To była impreza w stylu Royal Ascot. Ja do tego miałam piękny fascynator od marki Expose. No, generalnie ponownie fason bardzo ponadczasowy. Jeśli chodzi o tkaninę, tutaj mamy tweed w stylu Chanel i takie również tkaniny pozostaną z nami na zawsze. One się nigdy nie starzeją. Sukienka ta jest wykończona perełkami, więc możemy tutaj również zaszaleć z biżuterią, dodać na przykład jakieś perły. Natomiast ja myślę, że tutaj te kamienie w kolorze zielonym są takim fajnym przełamaniem i takim kontrastem nadającym charakteru tej całej stylizacji. Także mam tutaj jeszcze jedną sukienkę, której myślę, że już nie będę Wam prezentowała, bo całkiem niedawno ją zakładałam. Tutaj również jest przykład takiej sukienki w stylu Chanel.
Wykonana z takiej dzianiny tweedowej tkaniny i to są właśnie takie fasony, które będą odpowiednie na tego typu okazje. Poprawiam, bo troszkę bałagan nam się zrobił na stole i już ostatnia na dziś stylizacja. Wisienka na torcie. Przedpremierowo pokazuję Wam swoją sukienkę, którą zakładam na komunię dzieci, która ma się odbyć za dni parę. Jest to sukienka, którą wypatrzyłam w internecie i wraz z krawcową wspólnie ją troszkę zmodyfikowałyśmy i przeprojektowałyśmy tak, żeby to była taka moja wyśniona, wymarzona sukienka. Aczkolwiek nie mam w niej kieszeni i tego mi bardzo brakuje. Chciałam je dodać, natomiast wybrałam wełnę garniturową. To jest taki bardzo cienki, delikatny materiał. Stwierdziłyśmy po prostu, że te kieszenie będą zbyt widoczne. Być może później jeszcze je dodam, natomiast na chwilę obecną tych kieszeni one nie mają. Sukienka ma fajny rękawek do połowy. Ja się w takiej długości czuję bardzo fajnie. No i też jeśli chodzi o długość sukienki, ona jest, tutaj będzie widać lepiej, bardzo długa. Na początku miała być do pół łydki, ale generalnie zostałyśmy przy tej długości, gdyż chciałabym móc ją nosić właśnie tak jak teraz do płaskiego obuwia. Mam na sobie takie czółenka z czubkiem w kolorze brązowym. Do tego dobrałam brązowy cieniuteńki paseczek ze złotą klamrą od Hermesa. No i uzupełnieniem są piękne złote kolczyki, jakże modne w tym sezonie. No i oczywiście nie sposób nie zauważyć tutaj kołnierzyka. Ja osobiście uwielbiam kołnierzyki we wszelkiej formie, czy to w koszulach, czy to w sukienkach, czy to pod sweter, więc zawsze taki kołnierzyk kojarzy mi się z elegancją. I to jest moja najnowsza sukienka, moja najświeższa propozycja na ten sezon komunijno-weselno-imprezowy. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taka forma filmu Wam się spodobała. Dajcie mi proszę znać w komentarzach poniżej, zostawcie po sobie kciuk w górę, będzie mi niezmiernie miło. Mam nadzieję, że to, co przygotowałam dla Was, Was zainspirowało i pokazałam Wam, w jaki sposób, wspaniały sposób możemy bawić się biżuterią. Przede wszystkim dziękuję marce SADVA za wypożyczenie cudownej biżuterii z najnowszej kolekcji. Ja powiem szczerze, że z pewnością parę rzeczy będę chciała dołączyć do swojej kolekcji, bo są po prostu fantastyczne i jak pokazują, potrafią odmienić nawet najprostsze, najbardziej takie klasyczne fasony. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że byłyście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie w poniedziałek. Trzymajcie się ciepło, buziaczki, pa pa!